Jest tyle pięknych, klimatycznych gier, w których możesz się stać innym człowiekiem, zupełnie innym człowiekiem, wiesz, możesz stać się superbohaterem na przykład. Możesz przeżywać wielkie przygody. Możesz eksplorować tereny w poszukiwaniu przedmiotów, jakichś magicznych y, artefaktów. Możesz przeżywać wielkie, epickie przygody. A ty wychodzisz mi z jakimś sucharem, Marcin. Z jakimś sucharem. Marcin, co się stało?
Witajcie drogie Ancymony, witamy Was serdecznie w kolejnym szorcie. Dzisiaj Tapestry na naszej tapecie.
No, bardzo.
No, a nie, to był taki spontan, spontan wyszło.
O, ale to myślałeś przed tym, żeby tak, nie? Wyszło, wyszło. Ładnie, ładnie, ładnie. Nie, nie, może...
Nie, dziękuję bardzo.
Mhm.
Przed Państwem Piotr i dzisiaj tniemy w grę cywilizacyjną dla graczy początkujących, średnio zaawansowanych.
Marcin? Ojej, to było takie skomplikowane, co powiedziałeś bardzo. Wiesz, wiesz oni, oni muszą wytrwać do końca, żeby dowiedzieć się, czy ta gra jest dla średnio zaawansowanych, czy jest dla każdego, czy jest dla, właśnie dla początkujących.
Dlaczego?
Oni, musimy ich trzymać do końca, wiesz.
Piotrze, ja rozumiem, ale to jest taka informacja dosyć taka... Pff. Wiesz, oni i tak pozostaną, żeby zobaczyć, co, co w tej grze się robi, albo co my o tym sądzimy.
Taka luźna?
Bo wiesz, my nie powiedzieliśmy nic o, o, o naszego zdania, nie, jakby, tylko powiedzieliśmy taką rzecz, taką suchą, subiektywną bardzo, obiektywną.
No. Czyli to, to, to taką wędkę zarzuciłeś, to się za, za, zarzuciłeś takie...
Tak, tak.
Taką... Nie, nie mówi się wędkę zarzuciłeś, tylko zarzuciłeś yy, haczyk, haczyk, żyłkę, w sensie, no, zasiałeś...
Haczyk na wędce, żyłkę, clickbait,
Zarzuciłeś dużym tytułem, takim tytułem, który sprawia, że, że no, z pewnym niepokojem siadałem do stołu, jeżeli chodzi o tę grę. Bo wiesz, pierwsza rzecz, usłyszałem gra cywilizacyjna.
liczenie punktów.
Liczenie punktów, typowy euro, eurosuchar, taki sobie, tak pomyślałem sobie, pierwsze skojarzenie. Bo wcześniej starałem się jakoś dużo nie czytać o tej grze, wolę, wolę niespodzianki, zdecydowanie. W ogóle, słuchajcie, zachęcam wszystkich graczy, nie graczy, żeby nie oglądali kanałów YouTube'owych, w których odkrywają wszystko recenzenci.
Bez sensu, to jest bez sensu.
Bez sensu.
To jest tak jak spoilerowanie filmu.
No, no to, to, to wiesz, to, no, to dokładnie, no, zabijają ci całą zabawę. Jest jed...
Ja bym w ogóle odsubskrybował wszystkie i po prostu kupował ładne gry. Już.
No, ale nawet w ciemno bym robił sobie takie, wiesz, takie lootboxy, tak jak są w grach, że wiesz, kupujesz sobie coś zupełnie w ciemno.
Wchodzisz sobie na O L X, tam ktoś ma używane gry i robisz, co, kup co kupiłem?
Cyk. No ale nieważne, no, usłyszałem, że epicka gra się szykuje. Duży tytuł, duże pudełko, dodatkowo bardzo ładnie wyglądające, bo to jest jeden z ty tytułów, który jak wchodzisz do, do, do sklepu i wiesz, masz przed sobą ogrom, horyzont półek.
Ja już, ja już widzę, jak Piotr wchodzi do sklepu.
I pierwsza rzecz, jak nie masz pomysłu oczywiście, to wybierasz to, co wygląda najładniej. Tak jest, prawda? No. I patrzysz na grę, którą widzimy z, za nami i ona się rzuca w oko. Rzuca się w oko.
Powiedziałeś, że jest ładne. I słuchajcie, przede wszystkim ten tytuł jest przepiękny. On jest zrobiony przez wydawnictwo, które bardzo dba o jakość swoich produktów. Plansza jest świetnie zrobiona, ilustracje są świetnie przygotowane, mamy domki, które są pomalowane. Każdy element tutaj, który będziemy obsługiwać, jest zrobiony z jakiegoś wytwornego tworzywa. Mamy wrażenie, że to jest w ogóle plastikowe.
Tak.
Te dom, domki są.
Zgadza się.
Tu mamy w ogóle, to też jest plastikowe, wszystko jest plastikowe.
Tak, tak, ale słuchaj, do tego przejdziemy, Marcin, ale wiesz, pierwsze, pierwsze, pierwsze zderzenie z grą, yy, pudełko, prawda? I po otwarciu pudełka widzimy wszystkie te piękne elementy, ale później wkraczamy w coś, co nazywamy materią, czy też esencją tej gry, czyli, czyli instrukcja. I pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to to, że to jest bardzo małych rozmiarów, tak jak Splendor. Mamy cztery strony. Niewiele, ale mamy przecież podtytuł gra cywilizacyjna, co zgrane? Co zgrane? Ktoś mnie szukał? Y, oczywiście otrzymujemy jakieś tam cztery wersy klimatu narracyjnego wprowadzenia w grę i która mówi o tym, że budujemy cywilizację, gracz wciela się w wielkiego stworzyciela, który będzie no, stwarzał epopeję cywilizacyjną, historię mniejsze bądź większe, rozwijał technologię, naukę, pod względem militarnym będziemy przecież się budować również.
Budujesz cywilizację. Kropka.
No, gra cywilizacyjna.
To jest tyle z klimatu.
No i co dalej, Marcinie? No i co dostajemy mechanicznie? W wielkim skrócie.
Może włączę kamerę.
Okej.
<laughs> Dobra. Mechanicznie otrzymujemy bardzo mięsisty system, e, taki worker placementowy. W sensie mamy jakiś taki ten i coś kładziemy i to ma swoją funkcję reakcji, akcji, reakcji.
Czy kładziesz, wysyłasz kosteczki, tak? Bo każdy z graczy ma takie swoje kolorowe kosteczki, czy sześciany, mówiąc dokładniej, i je sobie wysyłamy na te tory, które się znajdują na planszy.
Dobra.
I co?
To żebyśmy to mogli wszystko tak jakby systematyzować, żebyście to zrozumieli.
No. Właśnie.
Każdy z graczy będzie miał przed sobą planszę swojego gracza. Tutaj mamy informację taką, że na samej górze mamy takie domki w czterech różnych kategoriach, które dotyczą czterech tych tutaj pól, tych, tych jakby sfer nauki, bo to jest gra lekko cztery iks. I my te domki będziemy stawiać oczywiście w swojej stolicy, ale co jest najważniejsze, to jest tak zwany mm, tor czasu, ja na to mówię, czyli miejsce, w którym będziemy kłaść kart, karty arrasów, które będą symbolizować otwarcie nowej ery naszej, naszej cywilizacji, a poniżej mamy oczywiście y, takie znaczniki związane z zasobami, które będziemy wydawać, aby wykonywać pewne akcje.
Tak? Zasoby. Czyli już po tym Twoim wstępiku mechanicznym y, mamy dwie rzeczy istotne dla systemu rozgrywki, że mamy, tak jak powiedziałeś, ten system takiego worker placementu, kiedy wystawiamy jakieś pionki na planszę i one nam coś aktywują, jak się znajdują na tych polach, prawda? Coś nam tam dają, jakieś bonusy.
Tak.
I kolejna...
Przesu- raczej przesuwamy, bo one już są tutaj. W sensie.
Są, no ale musimy najpierw je gdzieś tam w, jakby wprowadzić na kolejne pola.
Tak jest.
Rzeczywiście, przesuwamy je. Ok, czyli taki twist, jeżeli chodzi o worker placement. Przesuwamy coś i coś otrzymujemy. I kolejna rzecz, o której powiedziałeś, czyli o, o tych takich ładnych tutaj plastikowych. Bo to w ogóle będziemy doświadczać dużo plastiku, ale jeszcze epicki plastik przed nami. Do tego dojdziemy.
I, i zasoby, czyli yy, można powiedzieć jakiś aspekt ekonomiczny?
No to jest gra ekonomiczna. Mamy surowce, musimy po prostu to liczyć, musimy budować silnik swojej cywilizacji, żeby mieć coraz więcej tych surowców, aby coraz więcej rzeczy zrobić na planszy. I jakby to jest jakby główna rzecz, na której będziemy się skupiać. Tworzenie własnego silnika, aby wykorzystywać tego, ten, ten silnik będziemy wykorzystywać, aby na tej planszy zdobywać coraz więcej.
Okej, bo właśnie co mamy na, na tych planszetkach graczy, mamy właśnie te domki, które y, nas punktują nam.
I już!
W ogóle każdy element w tej grze jest punktem, tak? Jest jakimś mnożnikiem. Coś nam daje tutaj y, możliwość zdobywania y, tych punktów wielkiej cywilizacji. Tak, odkrywając każdy domek, y, bo odkrywamy tutaj te pola, które będą nam dawać jakieś kolejne zasoby, które będzie wydawać na kolejne możliwości w grze.
Ja bym to powiedział, że ty tymi domkami odkrywasz swój tor przychodu, czyli im więcej domków usuniesz i postawisz w stolicy, tym więcej dochodu będziesz miał.
No. O.
To jest jakby na logikę, im więcej osób mieszka w naszym mieście, tym więcej jesteśmy w stanie zarobić, no bo musimy ściągać podatki. A wiadomo, że w grze cywilizacyjnej najważniejsze są podatki. Już no, a podatki wydajemy na, na to, co jest dla nas najważniejsze, a nie dla tych mieszkańców.
No tak. No, no, no.
To tak jak wygląda nasza demokracja dzisiaj po prostu.
<laughs>
Jak już zdjęliśmy sobie te domki, to po co są nam te domki, Piotrze?
No bo mamy taką ciekawą planszetkę tutaj obok naszej planszetki, głównej planszetki przychodu, planszetki naszej cywilizacji, to też planszetki
Panel gracz, panel gracza.
harasu, <laughs> panel gracza, jakiegoś wielkiego władcy. Mamy również takie planszetki stolicy, czy też naszego terenu, głównej mieściny, na której będziemy właśnie wykładać te wszystkie domki nasze, plastikowe, piękne.
I moglibyśmy się zastanawiać, no dobrze, jeżeli jest to gra cywilizacyjna, po coś te domki musimy stawiać? Otóż jedynym takim motywem, po co te domki stawiamy, to po to, żeby stawiać je w liniach poziomych lub pionowych albo zabudowywać dzielnice, bo będziemy z tego punktować. Koniec.
Zgadza się, no to...
Koniec, kropka. To jakby to jest, dla mnie to jest najsłabszy element tej gry.
Od, od... Tetris, taki Tetris trochę.
Taki Tetris, słaby pod względem logiczności działań, bo ja jakby w takich grach wymagam logiczności działań, I więc
Znaczy wymagasz od gier cywilizacyjnych pewnych, pewnych złożoności, prawda?
z pewnej złożoności. No jeżeli mam stawiać ładne domki, za które, za które, które za chwilę pokażemy, no to te ładne domki stawiam tylko po to, żeby ładnie wyglądały na mojej planszy.
Jeżeli otrzymujesz jakąś,
Koniec.
no jakby warunki estetyczne w grach, czy też ich cechy estetyczne też są istotne. Czyli sobie stawiamy te domki i sobie punktujemy, jeżeli będziemy mieć tam w odpowiednim rzędzie je ustawione, albo jak wypełnimy sobie cały kwadracik, czyli jakby zbudujemy dzielnicę i wtedy punktujemy. Czyli to jest taka planszetka punktów. No, no tak.
No tak, no i tyle. W momencie, kiedy masz przychód, zliczasz sobie te punkty, które ci udało złożyć, yy, dostajesz surowce i działamy tu. Słuchajcie, główną rzeczą, którą będziemy robić, to jest plansza.
Właśnie.
Na planszy mamy yy, cztery tory.
Płacąc surowcami możemy poruszać kostki w swoim kolorze. Koszt danego ruchu oczywiście jest tutaj pokazany na górze każdego sektoru, a tutaj mamy profity i premie, które będziemy otrzymywali, kiedy nasz, e, nasz ten, nasza kosteczka, nasz pracownik, nasz dyplo, dyplomata, nasz żołnierz.
Tak, tak. Dobrze, dobrze. Widzisz, a jednak uczysz się, już stwarzasz z suchej gry jakiś klimat, nie?
Tak! Dokładnie. Jak on się pojawi na danym polu i odkryje pewną technologię, albo będzie, nie wiem, no to są technologie, bo to jest łucznictwo na przykład, tutaj mamy narzędzia z kamienia.
Tak.
Jeżeli my będziemy rozwijać się pod względem nauki, będziemy zdobywali po prostu rzeczy, które są na tej planszy, które oczywiście tworzą nam ten silnik, punktują, et cetera. Na samym, na samym środku, tu mamy, słuchajcie, wielką wyspę.
Kolejna rzecz. Właśnie.
To jest plansza dla dwóch, dla dwóch graczy, od dwóch do trzech graczy, bo po drugiej stronie jest e, oczywiście ta plansza jest większa.
To mam wyspę, wyspę, którą będziemy eksplorować, którą będziemy odkrywać.
To jest wyspa.
I też ciekawe, ciekawe.
Brawo, Piotrze. Skąd poznałeś, że to jest wyspa?
Ale jakiś tak wiesz, spojrzałem, pomyślałem sobie.
A może, po pierwsze, to jest kontynent, po drugie ziemia jest płaska.
No jest, no nie da się ukryć, tak, nie da się ukryć.
Nie da się ukryć, tak?
Swoją drogą, jeżeli chcielibyśmy podwyższyć epickość wykonania tej gry, to moglibyśmy jeszcze, wiesz, sprawić, że tu epi...
Taką półkulę i magnesy.
<laughs> Nieważne, ale właśnie, otrzymujemy takie...
Tor, tor eksploracji, jak sobie chodzimy torem eksploracji, zdobywamy sobie kafle terenu.
Mhm.
Te kafle terenu oczywiście gromadzimy u siebie. I te kafle terenu poprzez możliwości jakby odkrywania tych terenów, czyli wysyłamy sobie tutaj swojego na przykład, nie wiem, łowcę, wysyłamy sobie takiego eksploratora i on dzięki temu może po prostu ten teren położyć na mapie.
No i tak. I to też mamy znów taki twist pewnych puzli, czy też układanek, jak mieliśmy w przypadku naszej stolicy, czyli również musimy tutaj dokładać w taki sposób, żeby zapunktować, czyli dokładać w taki sposób, żeby dany teren yy, no, pasował.
Jak najbardziej pasował z tym, z terenami, które już są gdzieś otwarte.
Tak, czyli, czyli pustynia do pustyni, jakiś tam fragment, za, gdzie jest las do lasu, wola do, woda do wody i wtedy możemy maksymalnie sześć punktów zdobyć, tak?
Dokładnie tak.
Ale, Marcinie, mamy tu jeszcze symbole. Symbole na...
Te, sym, te symbole, tak? Na, na każdym z tych kafelków jest coś, co możemy zdobyć. Albo są to surowce, albo kar- karty technologii, albo karta rasów.
Czyli co, ten ludzik, który tam został wysłany, prócz tego, że odkrył teren, to jeszcze coś tam znalazł.
Na przykład tutaj może znaleźć Arrasa może znaleźć. Ale co możemy tutaj zrobić? Żeby to zdobyć, to my musimy ten teren zdobyć, czyli musimy wysłać swoich żołnierzy, swoją armię. I to robimy na innym torze. W momencie, kiedy położymy tam swój pionek, zdobywamy tą premię z tego terenu i tak gramy dopóki, w zasadzie gramy do momentu, kiedy nie skończy nam się piąta era i jakby nie skończy nam się surowce tak naprawdę.
Tak, bo te karty Arrasu, które wykładamy sobie w, w swoich turach, e, prócz tego, że w, informują nas o różnych możliwościach dodatkowych, które możemy wykonać, bonu, bonusach, profitach, no, pewnych cechach, które jakby dostajemy, to prócz tego w łatwy sposób obrazują nam sytuację, w jakim etapie, w jakiej epoce się znajdujemy, prawda?
Tak. Do, dokładnie, po prostu gramy sobie pięć R, arrasów położymy trzy, w piątej, ostatniej to jest po prostu takie na zasadzie, no już mamy trochę punktów, mamy trochę surowców, zagrajmy do końca, policzmy punkty.
Mhm.
I, I tak naprawdę, co jest ciekawe w tej grze, to jest tak, że każdy z nas ma swoje tempo gry. Ja czasami mogę już być na przykład w trzeciej erze, a inny gracz może dopiero kończyć pierwszą.
To jest interesujące, ale to jest jeden z tych etapów w grach cywilizacyjnych w ogóle, który jedną rzecz mi dość psuje, ale to sobie przejdziemy do tego, co mi psuje.
Dobra. I mechanicznie to polega na tym, że tu stawiamy domki, liczymy punkty, tutaj te domki usuwamy, żeby dostać punkty, a rasy kładziemy, żeby dostać punkty.
Mhm.
Realizujemy to, co nasza, nasze, nasze cywilizacje mamy, ponieważ każdy z nas będzie wybierał jakiś rodzaj cywilizacji, jakiś archetyp, bo to nie są państwa, które znamy, tylko raczej takie profesje, które nasze cywilizacje mogą się zajmować. Piotr na przykład ma w, w tym przypadku jakichś bojowników, którzy...
No bo ja lubię ogólnie, zawsze byłem bojownikiem, jak wy, wy, wybierałem w grach zawsze jakiegoś tam barbarzyńcę, czy takiego, który idzie i siopie i ciopie i tak dalej.
Jak... Tak. Dokładnie, więc Piotr będzie po prostu dostawał premię za to, że będzie podbijał nowe tereny. Ja jestem futurystami, więc ja jestem trochę do przodu z innymi nacjami, więc ja będę zaczynał w ogóle trochę wcześniej na wszystkich torach. I jakby to połączenie tego wszystkiego powoduje, że my ma-, musimy liczyć punkty z bardzo wielu punktów, z bardzo wielu miejsc. My musimy ze sobą to tak jakoś łączyć, żeby w odpowiednim czasie dostać kartę technologii, która będzie nam tutaj upgrade'owana.
Właśnie. Bardzo, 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 no tak.
My musimy...
Przerwałem ci, kurde, nie?
No przerwałeś mi to, było troszkę, bo ja miałem myśl i zerwałeś mi.
Troszeczkę.
To połączenie poszło.
I poszło, poszło, ale wiesz co, ja chciałem to ładnie spuentować, Marcinie, bo chyba wiem, do czego zmierzałeś.
Proszę.
Zmierzasz do tego, że ta cała mechanika bardzo prosta, jak widzicie w założeniach, bo przesuwamy kosteczki, czy tych naszych robotników, którzy coś nam dają, tak? Niektórzy dają nam jakieś bonusy związane z terenem, kiedy eksplorujemy. Wojownicy dają nam oczywiście, bo możemy tutaj się bić, tak? Możemy się bić, bo jak eksplorując, po, po, no tak, no w sensie ja
Raczej przewrócić pionek innego gracza i to jest wszystko, Piotrze.
dodatkowo nie mogę się bronić, nie?
Możesz, karta rasy pozwalają.
No ale karta a, a jak, jak nie dojdzie mi, to co?
Są pułapki.
To no.
No to po prostu nie założyłeś odpowiedniej pułapki, nie przygotowałeś się, Piotrze.
<laughs> Okej.
No niestety.
No właśnie, ale tak sobie tutaj zdobywamy jakieś punkty za pośrednictwem właśnie i walk, i tej eksploracji, jakieś profity za tereny, które tam odkryliśmy. Mamy również element związany z, właśnie z losowością, czyli mamy kostki, właściwie trzy, trzy kostki w tej grze. Kostka związana z nauką, która również daje nam pewne możliwości, które wpływają na inne tory, inne tory w, w tej grze, czyli jakby rozwijając naukę możemy jednocześnie rozwijać sobie militaria, innych technologii, czy też to, to, to też jest, jest bardzo sensowne.
Inne tory. Rozwijać się w innych kategoriach nauki.
No i dodatkowe kostki.
Kostki wojska, że zawsze coś podróżujemy po tym, po tym torze wojskowym, rzucamy kostkami i możemy wybierać, które profity z danej kostki wybierzemy.
Pod względem właśnie systemu tutaj wszystko się ładnie nam zazębia, wszystko trybi sobie yy, i wszystko powoduje, że zaczynamy myśleć o tej grze w kontekście gry abstrakcyjnej, tak?
Wszystko trybi.
Jakiejś łamigłówki logicznej.
Tak. No niestety. No niestety jakby myślę, że wszystkie gry cywilizacyjne mają w sobie ten taki element trochę abstrakcyjny, ale mimo wszystko takie gry staram się jak najbardziej symulować coś, co jest takim, bo wiesz Piotr, my patrzymy ze, jakby my, ty, ja, patrzymy z takiej perspektywy makro, czyli kim ja mogę być.
No, no.
Nie? Ja mogę być rycerzem, ja mogę być politykiem, ja mogę być mafiozem. Tutaj jest ten taki widok głębszy, jesteśmy Bogiem, jesteśmy rządem, jesteśmy państwem i dlatego to musi być trochę symboliczne, mimo wszystko.
Musi być, musi być, ale wiesz, są gry euro, które mają w sobie duży naddatek klimatu i albo mniejszy, albo w ogóle nie, go nie mają, prawda?
Ale czy ci jest, ale czy ten klimat jest ci tutaj potrzebny? To jest, to jest gra do liczenia punktów i ścigania się, Piotrze.
Właśnie. Bo, bo, bo przechodzimy, znaczy tak mówiąc bardzo osobiście, ja od gry wymagam, od każdej gry wymagam, jaka ona by nie było, jakiegoś takiego naddatku, co jest więcej niż tylko jakimś systemem, czy też y, tabelką, w, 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 wiesz, matematyczną, jakimś obliczeniem, nie? Y, Więc nie przepadam za czyst, czysto abstrakcyjnymi grami. Ale właśnie zmierzamy do, pewne, do pewnego meritum, bo przechodzimy teraz do sekcji, myślę, tego, tego klimatu. Bo na pewno rozwój jest odczuwalny. Klimat jest tutaj budowany za pośrednictwem tego systemu, który jest ładnie, ładnie skonstruowany, tak? Bo wszystko się tutaj ładnie zazębia. Mamy, mamy planszetkę gracza, która pozwala nam jakby kontrolować w jasny i klarowny sposób to, co możemy zagrywać, to, co otrzymujemy w sensie z tych profitów, z tych arrasów. Mamy, mamy teren, który oczywiście no jest taki mocno suchawy, że tak powiem, w sensie ustawiamy tutaj tylko pewne obiekty, które nam punktują, jeżeli ułożymy to w odpowiedni sposób. Mamy oczywiście jakieś nacje, które właściwie nie tyle nacje właśnie, co, co jakieś, jakieś właśnie profesje, kategorie, archetypy, które, które oczywiście mogą kojarzyć się z jakimiś nacjami, ale wcale nie muszą i nie starałem się tego robić, więc każdy element w tej grze, w tej grze stara się w nas, w graczach wywołać jakąś dozę przygody, klimatu, a właściwie bardziej rozwoju tej, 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 tej cywilizacji, prawda?
Wszystko chodzi, Piotrze, o symulację.
Mhm.
Według mnie. Eee, i, i, I to jest symulacja działań, no. Co, co, czy mogę? Piotr, no jakby powiedziałem wszystko, co, co myślę na ten temat.
Okej, super.
No,
Tylko wiesz, jedna rzecz, ja teraz powiem tak osobiście, o, bardzo, ale tak wiesz, tak pojadę po prostu osobiście, że, <laughs> że to będzie mój chyba
bardzo osobiście, żebyś tak najbardziej. Najbardziej osobisty odcinek.
taki intymny odcinek, wiesz, Piotra, wiesz, o tym.
<laughs> To ja zasłaniam uszy.
To, co zawsze mnie doskwierało w grach cywilizacyjnych, to to, że w pewnych momentach dochodzi do takich, ja to nazywam zgrzytów klimatycznych, w sensie, że wiesz, ja jestem jeszcze epoka na przykład kamienia, przed, przed chwilą wynalazłem ogień, nie? A ty już jesteś w kosmosie na przykład, nie?
Piotrze, ale, ale
Albo mało tego, poczekaj, skończę. Na przykład ty już jesteś tam, wynalazłeś szczepionkę, nie? Już tam wynalazłeś na przykład, nie wiem, drapacze chmur, masz już giełdę zbudowaną, wiesz, może jakiś tam...
drapacz chmur mam, giełdę, a ty na przykład dopiero garnąłeś konie.
A ja dopiero koło i w ogóle no, ciężka bania, jakby to w większości grach cywilizacyjnych jest ta umowność, która mi mocno przeszkadza w klimacie, w sensie, że
Ale wiesz, jak gdybyś troszeczkę w takie gry pograł, nawet nie mówię o planszówkowych, mówię tu o takich komputerowych, no to jest to, że jedna cywilizacja roz, jakby rozwija się szybciej, druga wolniej.
no.
Po dziś dzień jesteś w stanie zobaczyć państwa, które nie mają na przykład dostępu do internetu albo Wi-Fi, gdzie na przykład jeżdżą, samo, zobacz Kubę. Kuba na przykład, tam są samochody z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, oni są zamknięci całkowicie, jest izolacja pełna. Tam jakby no, rozwój się zatrzymał, więc no wiesz, no można to usprawiedliwić.
Okej, okej, obroniłeś, trochę, tro, trochę to obroniłeś, ale na przykład jedna rzecz taka, że na przykład, wiesz, moja cywilizacja właśnie tam odkrywa już, wiesz, fale radiowe, już mamy smartfony, a ty jeszcze tam ciopiesz ten kamień i...
Piotrze, ja wszystko rozumiem, możemy sobie pofilozofować o tym w ogóle, ale weź pod uwagę, że ta gra nie ma być grą cywilizacyjną.
<laughs> Rozumiesz?
Ona symuluje, symuluje w prosty sposób grę cywilizacyjną pod, pod takim względem, żeby kogoś wciągnąć w coś bardziej zaawansowanego niż Monopoly, czy coś, co jest jakąś taką grą typu Splendor, coś takiego łatwego, przyjemnego.
Mhm. Nie, oczywiście.
Ta gra ma wprowadzać ludzi w coś zaawansowanego, natomiast ona chyba, myślę, nigdy nie była założenia, że to ma być jakiś wielki kolos.
Zgadzam się z tobą. Tak. I tu dochodzimy do pewnego punktu, z którym właśnie tak prze...
Pod, to nazywa się ten punkt podsumowanie, Piotr.
Podsumowanie, w którym muszę się zgodzić z tobą. Rzeczywiście jest tak, że ta gra wypełnia pewną lukę, myślę, na rynku, bo mamy bardzo dużo gier takich dla typowych geeków, gier cywilizacyjnych, trudnych, dużych kolosów, do których, żeby dosiąść, to trzeba grę naprawdę na tam pierwiastki rozłożyć i, i trzeba rzeczywiście wielki mózg mieć i, jakby, i czas, że, żeby, żeby, sobie, żeby sobie pograć chociaż, nie?
Żeby zrozumieć instrukcję w ogóle. Żeby sobie pograć, tak.
Troszeczkę. Więc chociaż no mała, mała cywilizacja od Lucrum Games, to też jest taka przyjemna gra, ale to też...
Ale też już nie jest grą dla geeków, taką właśnie.
A i też nie jest grą planszową, prawda? Więc to, to, to na pewno. Więc to jest taka gra, bardzo dobry tytuł dla graczy, którzy już coś poznali w świecie gier, ale chcą na przykład wejść poziom wyżej i na przykład myślą o trudniejszych grach euro, które nazywają się grami cywilizacyjnymi.
Albo na przykład jesteście takimi graczami początkującymi, albo graczami już średnio zaawansowanymi, czyli macie już kilka ciekawych tytułów, już naprawdę rozpoznajecie, co mniej więcej jak działa w planszówkach i macie znajomych, których chcecie, którym chcecie pokazać, takich początkujących, którzy jakby grali w Chińczyka albo w grzybobranie. I chcecie pokazać, że gry planszowe mogą być duże i proste zarazem do, do zagrania. Bo to jest taka gra, gdzie się łatwo ją nauczyć grać, ale bardzo trudno jest ją jakby w pełni zrozumieć i bardzo dużo czasu trzeba poświęcić, żeby zrozumieć wszystkie te zależności, które tutaj powstają.
Tak.
W tej kategorii dla, oczywiście gier dla początkujących.
Tak, to tak to jest... No to tak się mówi na ten typ właśnie, taki, że to jest easy to learn, hard to master, prawda?
Nie, nie, po polsku, Piotrze, po polsku, po polsku.
<laughs> Okej, to ja nie wiem, jak to jest po polsku.
W kwestii podsumowania uważam, że tak powinny wyglądać nowoczesne gry planszowe, w ten sposób powinny być produkowane. To znaczy, oczywiście możemy spierać się, czy tego typu elementy, domki kolorowe powinny się znajdować, bo one z pewnością podwyższają cenę tej gry, a gra nie należy do tanich, to, to, to na pewno. Ale mimo wszystko, jakby abstrahując od ceny i od kosztów produkcji tej gry, uważam, że właśnie tak powinny wyglądać obecne gry euro, bo euro niestety bardzo często wy- wyglądają w większości archaicznie, bym powiedział. Jest coś takiego, że gry euro są brzydsze od tych gier na przykład ameritraszowych, prawda?
Prawda.
To jest coś takiego, że bardzo często jest tak, że geek nie potrzebuje ładnej gry euro, on potrzebuje zagwozdki logicznej, tak?
Jest.
Więc tu się bardzo cieszę, że ta gra wygląda naprawdę pięknie. To jest w ogóle, i myślę, że to jest jeden z tych tytułów, które robią pod względem estetycznym robotę taką, że wow, nie pamiętam innej gry, która tak jest wykonana.
Ale prawda, tak.
A coś, zobacz, Marcin, patrz.
Ale, no. Powinniśmy skończyć i powiedzieć o konkursie.
No.
I teraz tak, Piotrze, bo ja, moja stolica już urosła, więc tobie została tak, stodoła.
O, właśnie. Aha.
Tu masz stodołę, ci postawię, masz już dzielnicę, zapunktowałeś i tutaj będziesz miał piekarnię.
Tylko wiesz co, wiesz co mi nie pasuje?
To ci zostało.
Tak jeszcze cał...
To ci zostało. A, dworzec jeszcze masz, dobra, już masz dworzec.
No, no fajnie, fajnie, fajnie mi to układasz, tylko właśnie jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem w kwestii klimatu.
O. O.
Szkoda, że te domki, prócz jakby tego, że są kawałkiem, plastikiem, że nic nie robią.
Nic nie robią, nie?
I tego brakuje tobie.
Ja bym, ja, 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 ja bym zrobił tak, że te zależności na stolicy powinny uruchamiać pewne mechanizmy, które dodatkowo dopakowują silnik. Tak jest moje.
Dodatkowo, słowo klucz, dodatek.
Może się zdarzyć tak, że możecie odczuwać, że gra jest troszeczkę niezbalansowana.
O. Mhm.
My w pierwszej rozgrywce z naszymi patronami, fan, fan, jak oni to, jak pogrami, pozdrawiam oczywiście Filipa Jakuba, odczuliśmy to, że są pewne takie zgrzyty, że pe-, pewne te takie, o, te cywilizacje, które sobie wybieramy, e, są słabsze i mocniejsze.
Fanatykami pogrami. Pozdrawiam oczywiście. Tak. Bo musisz zauważyć, musicie zauważyć, że mamy tutaj chyba szesnaście cywilizacji, już nie pamiętam.
Tak, wybieramy dwie karty i spośród tych dwóch kart bierzemy jedną.
Wybieramy sobie.
E, może się tak zdarzyć, że na przykład arasy nam nie będą podchodzić pod daną cywilizację. Może tak się zdarzyć.
Ale Marcin, do meritum. Każda cywilizacja, bo jest to rozgrywka asymetryczna, prawda? Jakby każda cywilizacja ma inne cechy, inne możliwości, bo możemy oczywiście wykonywać również w swojej fazie, wykonywać akcje związane z naszą profesją, każda ma inną, więc mimo wszystko otrzymujemy pokaźną sumę różnych cywilizacji do wyboru i na pewno było to bardzo trudne do, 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 do zbalansowania.
Tak.
Oczywiście nie chcę tu tak by tłumaczyć, bo gra, która wychodzi na rynek, musi być przetestowana, yy, zrobiona naprawdę jeden do jednego, tak jak powinno być to zrobione, ale to też trudno określić. W internecie dużo się mówi o tej grze właśnie w kontekście tego, te, tak, tego niezbalansowania.
Powstają erraty do tego.
Trudno, no wiecie, musielibyśmy za rok, jak już będziemy grać tysiąc partii, powiemy wam wtedy.
Ale, ale szczerze, ja zagrałem, zagrałem cztery partie w tę grę, tylko, pie, tylko w jednej odczuwałem, że coś nie trybi. Pozostałe były bardzo przyjemne.
Ta gra nie jest wymagająca, to nie jest gra dla matematyków, jakichś takich nie wiadomo, że trzeba liczyć całki,
Nie, nie, nie. Ale trzeba ją poznać. To znaczy tak, że te dwie, trzy, trzy pierwsze partie, to przygotujcie się na to, że będziecie poznawać właśnie jak to, jak to się łączy. Kolejne wymagają tak, takiej nauki tej gry, w sensie nie tyle jakby pojmowania zasad, bo to jest proste, tak jak mówiłem, cztery strony.
ale że, żeby wykorzystywać jak najbardziej ergonomicznie, najbardziej, wy, najbardziej wydajnie swój silnik, który się buduje.
Strategicznie tak. Tak, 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 rzeczywiście. I to daje dużo satysfakcji, więc...
Jak w każdej grze cywilizacyjnej, jak w każdej grze ekonomicznej. Jakby nie odkryliśmy tu Ameryki. Moi drodzy,
Nie, nie. A wiesz, że możemy wylecieć z tej planszy i polecieć w kosmos w ogóle?
w kosmos można, no tak, bo ja mam, patrz, ja mam tu już rakiety są przygotowane do startu. Do wygrania oczywiście jest ten oto egzemplarz Tapestry, który tutaj widzicie. Żeby móc tę grę wygrać, musicie napisać komentarz pod tym filmem, oczywiście go zalajkować. I oczywiście to jest dla naszych subskrybentów. Czyli jak ktoś, czyli jakby ktoś, kto, kto nie subskrybuje naszego kanału, jakby no to te gry odpadają całkowicie.
Znaczy tylko dla naszych subskrybentów. Tak, więc jeżeli jeszcze nadal nie jesteście, wpadliście to na moment i zostaliście na dłużej, to zachęcamy do tego, żeby zasubskrybować i, i dać palucha w górę, bo to na pewno wspiera naszą robotę i sprawia, że uśmiech pojawia się na twarzy.
No i przede wszystkim YouTube nas troszeczkę nam pomaga jakby w ruchu i coraz więcej osób można zobaczyć, bo na co nam zależy.
Tak, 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 tak.
No i teraz słuchajcie, jakby opis jakby szczegółowy tego konkursu oczywiście jest w opisie tego filmu na dole, ale żeby tę grę wygrać, to no to po prostu musicie napisać nam jakąś taką abstrakcyjną historię abstrakcyjnej cywilizacji w abstrakcyjnym świecie.
Konkurs, co, co robimy? Na dole? Absurdalna, może być śmieszna, taka komediowa, może, może być też poważna, że nie, bo oczywiście, pewnie może być poważna.
Może być poważna, może być poważna.
E, myślę, że taki, taki, taki nie może być rymowana, może być też wiersz biały. Myślę, że tak od, od nie wiem, od pięć...
Wiersz.
Wiersz? Ja, lu ja lubię wiersze, no.
To to lubisz te wiersze, tak? No ja właśnie, nie wiem, napiszcie co chcecie, coś co, coś co ma opisać cywilizację, którą sobie gdzieś tam wymyśliliście i już.
Lubię, lubię. Proza też może być. Tylko wiecie, jeżeli, ale Marcin, jeżeli chodzi o konkurs, to musimy tak bardziej skonkretyzować, jakieś tak uściślić to jest.
Jedna odpowiedź.
Jedna odpowiedź, oczywiście. E, <laughs> tak, i, i, i może rzeczywiście niech to będzie forma wiersza, nie musi być rymowany, ale tak minimum, żebyście się zamknęli w pię pięciu, pięciu wersach do dziesięciu wersów.
Macie na to trzy dni. Co ty z tym, ale co ty z tym wierszem? Ale wiesz, jak ciężko jest napisać wiersz o cywilizacji, Piotr, no.
No a wiesz, jak jest ciężko kupić tę grę?
A, to racja. Dobra.
trzysta pięćdziesiąt złotych kosztuje.
Niech będzie, niech będzie. Dobra, moi drodzy, serdecznie Wam dziękujemy, czekamy na Wasze odpowiedzi, powodzenia.
Tak, tak?
No i do zobaczenia w następnym szorcie. Ten short trwał chyba z pół godziny, Piotr.
Cześć, cześć. No, ale dużo do wyjęcia. Dobra, Kubusia jest?
Mhm.
Ale tak ładnie oczyszcza tutaj? Aromat czujesz?
Nie, wysusza moją śluzówkę, bo nie powinno się pić kawy.
Nie powinno się pić tak, rzeczywiście. To jest tak, że dykcja potem siada. Nieważne, słuchajcie, ale jeżeli chodzi o eurosuchary, to nie potrzebujemy jakby wchodzić w interakcję nad stołem, więc jakby nie musimy gadać ze sobą nawet.
Dokładnie. Wszystko w temacie. To prawda jest.
Tak, są gry, które się odbywają w ciszy i to, to, ten tytuł taki też jest.
Dokładnie. Także pomyl, pomilczmy troszkę.
Zostańmy przy tym.